Co oznacza dla Pana wygrana w plebiscycie na wykładowcę roku A E H?
Jako wykładowca naszej uczelni, to wygrana w tym plebiscycie była, szczerze powiedziawszy, czymś zupełnie nieoczekiwanym, ponieważ wie Pani, jak to jest, jeżeli tutaj idziemy i ktoś idzie na psychologię, to ma tak naprawdę jedną myśl, żeby nie było matematyki. I szczerze powiedziawszy, ja miałem takie same uczucia, takie same myśli, kiedy ja szedłem na psychologię. I kiedy na drugim roku dowiedziałem się, że jednym z przedmiotów, które mnie czekają, będzie statystyka, to już tutaj szukałem, no może by stosunki międzynarodowe jednak <laughs> zacząć studiować. Ale okazało się, że statystyka nie jest taka straszna, jak ją malują. Znaczy w moim przypadku było straszne, bo w zeszycie musiałem wszystko liczyć naprawdę z wykorzystaniem matematyki, ale takie traumatyczne doświadczenia pokazują to, że można je wykorzystać, przezwyciężyć i stworzyć coś nowego. W związku z tym, jako wykładowca, który uczy statystyki, studentów psychologii, otrzymanie takiej nagrody jest czymś, co po prostu sprawia, że czuję się dumny z wykonywanej przeze mnie pracy, ponieważ wiem, że jestem w stanie nawet z tak bardzo nieprzyjaznym materiałem, który odstrasza już na sam dzień dobry, że ludzie nie chcą do mnie przychodzić na wykłady, więc uzyskanie takiej nagrody jest naprawdę czymś, co pokazuje, że nawet niefajne rzeczy można robić fajne, jeśli włoży się w to troszeczkę serca.
Mhm. Tutaj częściowo Pan odpowiedział na moje kolejne pytanie, ale właśnie jakie emocje towarzyszyły Panu, kiedy właśnie już na tej inauguracji zostało wyczytane Pana imię i nazwisko?
W pierwszej chwili to zdecydowanie szok i niedowierzanie, że takie rzeczy się zdarzać nie powinny, w związku z czym, no wiadomo, uzyskanie nagrody jest docenieniem pracy. Tak naprawdę pracy, która bardzo rzadko jest doceniana w jakikolwiek sposób, że jest to praca, gdzie siedzimy, przygotowujemy prezentacje, dziesiątki razy klikam, patrzę, czy te wszystkie animacje przeskakują tak, jak przeskakiwać powinny, a potem w trakcie wykładu i tak włączę złego PowerPointa i to już nie dzieje się tak fajnie, jakbym tego oczekiwał. Ale zwykle jednak dzieje się tak, że ta praca, która niezbyt zawsze jest widziana, ta dydaktyka, która jest smutnym dodatkiem do rzeczywistości tak naprawdę pracownika naukowo-dydaktycznego, to ona jest bardzo rzadko doceniana. W związku z tym, widząc, wiedząc, jak wiele pracy wymaga przy przygotowanie tak dobrych zajęć dydaktycznych, jest czymś, co zdecydowanie wy-, zasługuje na wyróżnienie. Zasługuje na wyróżnienie nie tylko w postaci nagrody, chociaż ja bardzo się cieszę, bardzo Wam dziękuję oczywiście, ale zasługuje również na docenienie wszystkich pracowników, którzy wkładają serce tutaj, aby przekazać waszą, swoją wiedzę dla, dla Was, dla studentów.
A co skłoniło Pana do tego, żeby właśnie wybrać tą drogę naukową, karierę akademicką?
<laughs> W dużej mierze to był przypadek, ponieważ w momencie, kiedy studiowałem, byłem w kole naukowym, zacząłem interesować się projektami badawczymi. No i nagle jednym z takich nieoczekiwanych efektów moich prac były wystąpienia konferencyjne pierwsze. Nagle zacząłem otrzymywać jedno stypendium, za chwilę stypendium ministra, za chwilę drugie stypendium ministra, za chwilę stypendium doktoranckie, jedno, drugie, trzecie, czwarte.
I generalnie w sumie trochę przypadkiem tak wyszło, że zacząłem tak dużo otrzymać tych stypendiów, że już nie miałem czasu myśleć o innej ścieżce zawodowej. Więc to taki troszeczkę przypadkowy, aczkolwiek bardzo naturalny zbieg wydarzeń, że trochę przypadkowo faktycznie znalazłem się w czymś, w czym odkryłem, że czuję się naprawdę nieźle, że potrafię pływać w tej wodzie i że jest to coś, co po prostu lubię robić. Praca naukow- nauk- naukowca jest czymś, co można lubić, czymś, czymś, co przynosi dużo pozytywnych emocji, ale to oczywiście jest jedna strona. Druga strona jest właśnie tą częścią dydaktyczną, a więc umiejętnością przekazywania swojej wiedzy, która bywa równie innym, ale równie fascynującym światem, który dostarcza zupełnie innych odkryć niż to, co cała nauka potrafi nam dać.
A jakie były Pana początki w roli wykładowcy?
O, to jest trudne pytanie. <laughs> Trudne jest z tego względu, że ja od samego początku podążałem ścieżką bardziej naukową. Ja byłem jedną z niewielu osób w Polsce, które były w akademii zatrudniane non-stop na etatach naukowych. W związku z czym moje doświadczenie dydaktyczne jest bardzo znikome. I nawet będąc zatrudnianym tutaj, tak naprawdę oczekiwania, które wobec mnie stawiano, były takie, że będę świetnym naukowcem. Tak naprawdę nikt nie wiedział, czego się po mnie spodziewać, jeżeli chodzi o umiejętności dydaktyczne. Szczerze powiedziawszy, ja po sobie też nie do końca, ponieważ moje doświadczenie było bardzo małe. Jako dydaktyk praktycznie, nie wiem, może przepracowałem jakieś kilkadziesiąt godzin na studiach doktoranckich ucząc, ale to nie były wykłady, to nie były aż tak intensywne przedmioty, do których musiałbym się przygotowywać, poświęcając dużą ilość wolnego czasu. Natomiast tutaj faktycznie jest to coś, znaczy ja lubię bawić się w takie sztuczki magiczne. Lubię odczarowywać to, że niektóre przedmioty, których można nauczyć, których, których ludzie się mogą bać, że tak naprawdę wcale straszne być nie muszą i dostarcza mi to dużej satysfakcji, wiedząc, że jestem w stanie przekazać wiedzę w taki sposób, że studenci sami są z tego zadowoleni. To trochę tak jak z wychowywaniem moich dzieci. Jestem ojcem bliźniąt, którzy mają siedem lat, chodzą do szkoły. I żeby usprawnić chociażby ich umiejętności matematyczne, no to nie będę ich sadzał przed podręcznikiem i kazał ćwiczyć matematykę, ponieważ to jest bez sensu. Zupełnie, nie widzę w tym celu. Ale jeżeli usiądę z nimi, oglądam katalog Lego, mówię im, ile co kosztuje i oni, widzę ich takie determinacje. Czy będzie mnie stać kupić dwie strony tego katalogu? Zwykle okazuje się, że to troszeczkę jednak za dużo, ale sama motywacja jest czymś, co faktycznie zmienia już tutaj podejście. I tak samo jest z dydaktyką.
A jakie cechy powinien mieć właśnie ten dobry wykładowca? Może na swoim przykładzie Panu powiedzieć. <laughs>
Na swoim przykładzie nie wiem, za co mnie ludzie lubią. Ja staram się patrzeć na studentów i widzieć w nich człowieka. Staram się widzieć ich problemy. Nie zaczynam mojego wykładu nigdy od tego, no to lecimy z materiałem. Zaczynam od tego, że zwykle się spytam, co u was?
Co tak naprawdę się wydarzyło? Czy stało się coś fajnego? Czy macie z czymś problemy? Czy mogę tam jakoś pomóc? To może przypominać pracę w call center, gdzie dzień dobry, czy mogę Państwu w czymś pomóc? Może przypominać pracę tak naprawdę na ulicy w województwie kieleckim, gdzie tak z dużą dozą uczucia możemy spytać, czy masz jakiś problem? Nie ma tutaj dużej różnicy. Chodzi o to, żeby dobry wykładowca powinien nie traktować studenta jako powietrze, które gdzieś tam mu towarzyszy, tylko traktować studenta jako człowieka z należytą godnością. Powinien charakteryzować się odrobiną poczucia humoru, nie bać się wychodzić za schematy, nie bać się dostosowywać prezentowanych treści tak naprawdę do zmieniających się warunków otoczenia. Bardzo często przykładowo sięgam, tłumacząc konfirmacyjną analizę czynnikową, która tak naprawdę wykracza grubo ponad materiał szkół doktorskich, tego co na statystyce uczą ludzi, a ja tutaj męczę studentów biednych naszych z psychologii takimi analizami, ale ucząc tego tak naprawdę przez czterdzieści minut potrafię opowiadać, jak tutaj na przykładzie World of Warcraft, gdzie możemy tak naprawdę przypisywać różne statystyki do różnych umiejętności, co to może znaczyć i jak może nam to pomóc zrozumieć człowieka. Także poczucie humoru, podejście i szacunek dla drugiego człowieka.
A co jest takim największym wyzwaniem właśnie w tej pracy wykładowcy? Czy też Pan w swojej karierze tutaj wykładowcy spotyka jakieś takie wyzwania, już oprócz tego, żeby przekonać tych studentów do statystyki?
O, to, to zdecydowanie jest wyzwanie. Mogę Wam powiedzieć o innych wyzwaniach, bo o wyzwaniach, z którymi my się borykamy jako wykładowcy i tak doskonale wszyscy zdają sobie sprawę. Ale takie mniej oczywiste wyzwania. Takim wyzwaniem jest na przykład mój pies. Ponieważ ja bardzo nie lubię pracować przy zamkniętych drzwiach. Prowadząc wykład zdalnie, takie drzwi niestety muszę zamykać. Posiadam Golden Retrievera czteroletniego. I mam też drugiego Goldena, trzynastoletniego, ale ten akurat jest mądrzejszy. <laughs> Ta młodsza jest mniej mądra i wyzwaniem jest to, że ja muszę zamknąć drzwi, bo inaczej, jeżeli o tym zapomnę i ona usłyszy, że ja ma, prowadzę wykład, to po prostu wchodzi na moje krzesło i włazi mi na kolana, mimo że waży trzydzieści kilo. Więc o tym nie wiecie, ale tak, to jest duże wyzwanie. Z innych wyzwań to wiadomo, tak naprawdę przygotowanie dobrego wykładu nie zajmuje godziny, nie zajmuje dwóch godzin, to jest często dzień, dwa, trzy dni, cztery dni. Więc ilość poświęconego czasu, ilość czasu poświęconego też na opracowanie przykładów takich, które moglibyście wy jako studenci zrozumieć, jest czymś, co faktycznie jest wymagające, ale daje satysfakcję. Jeżeli widzę po zakończonym wykładzie, że setka z was pisze mi dziękuję za wspaniały wykład, nie mogę doczekać się, co będzie dalej, to samo w sobie jest to dla mnie już nagrodą. I wyróżnienia są fantastyczne, jestem też za to wdzięczny, ale to już jest dla mnie wyróżnienie.
Teraz troszeczkę tutaj o takiej, o tematach Pana tutaj tych badań naukowych, no bo tutaj porusza Pan właśnie tematy związane z osobowością, z właśnie tą ciemną, ciemnymi stronami osobowości, z narcyzmem. Tutaj też za to dostał Pan grant na, na takie badania. Gdzieś też słyszeliśmy, że było takie stwierdzenie, że każdy człowiek powinien korzystać z pomocy psychologa. Czy zgadza się Pan z tym stwierdzeniem?
Okej, tutaj widzę, że próbujemy troszeczkę wjechać na jakąś minę. <laughs> Co do zasady nie, nie zgadzam się z twierdzeniem, że każdy człowiek powinien korzystać z pomocy psychologa. Ale należy tutaj wyraźnie odróżnić różne procesy psychologiczne, które możemy tak naprawdę mieć na myśli. Ponieważ jeżeli odróżnimy pomoc psychologiczną, coaching, jakieś kursy mindfulness, jak najbardziej to będzie równie rozwijające dla wielu ludzi, jak naprawdę hobby. Więc posiadanie społeczności, która mogłaby nas wspierać, można porównać do tego, że tak naprawdę możemy pójść na coaching, który będzie nas jako człowieka rozwijał. Natomiast drugą rzeczą, i myślę, że taką pomoc psychologiczną, która pomoże zastanowić się nad tym, kim ja właściwie jestem. To jest proste pytanie, ale udzielenie odpowiedzi na nie może być niezwykle trudne. To nie jest pytanie, które będzie utrudniało nam funkcjonowanie w środowisku codziennym, więc doskonale możemy być świetnymi rodzicami, możemy być świetnymi kolegami z pracy, możemy być świetnym po prostu człowiekiem, który będzie tutaj szanował innych ludzi. I do tego pomoc psychologiczna nie jest niezbędna, ale na pewno będzie czymś, co wzbogaci nasze życie, więc w takim ujęciu tak. Ale czy to jest konieczne i żeby określać to pomocą psychologa? Absolutnie nie. Powinniśmy zarezerwować tak naprawdę te określenia takie jak psychoterapia, które służą, które są już ukierunkowane na to, aby rozwiązywać jakieś problemy, które zwykle już istnieją i to nie jest zdecydowanie rzecz, którą każdy by potrzebował. Ale żeby to zrobić, potrzebowalibyśmy ustawy o zawodzie psychologa, która w sposób formalny tak naprawdę pozwalałby nam to wszystko uporządkować, ponieważ w obecnej formie każdy może być psychologiem, nawet bez dyplomu może świadczyć usługi pomocy psychologicznej, ale czy to jest pomoc psychologiczna? Być może komuś pomoże, a być może komuś zaszkodzi. Więc tutaj tak, to jest trudne pytanie, żeby na nie jednoznacznie odpowiedzieć. Spotkałem się w literaturze również z takimi określeniami, że żyjemy w idealnych czasach, odnosząc się już do tego, czym ja się zajmuję, więc badaniem osobowości narcystycznej.
Że tak naprawdę, jeżeli wszyscy mówią, że pomoc psychologiczna jest tak naprawdę, każdy musi korzystać z psychologa, to znaczy, że każdy musi się koncentrować na sobie, każdy musi badać swoje ja. A zatem, czy nie są to idealne warunki do tego, abyśmy kształtowali narcyzm wśród ludzi, jeżeli stosujemy takie określenia? To jest pytanie bez odpowiedzi, to ono znajduje się w literaturze, nie jest to <laughs> moje określenie na ten temat, absolutnie. Co interesujące, wyniki badań, metaanaliz, które badają tak naprawdę trendy zmian w poziomie narcyzmu na przestrzeni różnych kohort, kohort wiekowych, one wskazują ku zdziwieniu większości badaczy, że poziom narcyzmu w społeczeństwie się obniża. Więc to nie jest też tak, że żyjemy w tak zwanej generation narcissistic, ale raczej świat jest dynamiczny i w sposób dynamiczny stara się dostosować do tego, jakie warunki nas otaczają.
I już tak na koniec, to już będzie takie proste pytanie. E, czy ma Pan jakieś rady dla studentów?
A studentów, uczcie się.
No.
<laughs> Słuchajcie się waszych wykładowców, starajcie się też wykraczać poza to, o czego wykładowcy od was oczekują, starajcie się robić więcej i przede wszystkim róbcie to, co was interesuje, bo tylko wtedy możecie zrobić coś, z czego będziecie również odczuwali satysfakcję.
<laughs> Super. Dziękujemy bardzo.
Polecam się.